Dzisiaj odcinek typowo żywcowy. Bynajmniej na razie, dopóki mamy żywca. Pogoda piękna. Troszkę z rana wiało, ale dzisiaj jest, ale teraz już jest super. Także walczymy. Dzisiaj z Kacprem Lipińskim na rybkach. Ptaszki ćwierkają. O, łowca.
Witam.
Nie wiem, czy widać go tam. Także coś się już udało złapać. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Nie ma.
O, nie ma ani jednego, zobacz. Nie, obydwa.
Są dwa. Jest, nie, nie ma drugiego.
Jeden jest, a drugiego nie ma.
Siedzi coś w osadzie.
Jo, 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 jo. Czekaj.
Siedzi. Podobny chyba. Nie.
Czekaj. Zobaczymy, co tutaj się zaplątało, czy co?
Odcinek pewnie zleciał. A.
I zobacz.
Poszedł.
Poszedł. Fałszywy alarm.
Ale ja tylko patrzę, tylko ta wędka cała chodziła.
Patrz, i bąble są na wodzie, widziałeś tam?
Ładny już taki, większy od mojego był.
Ciekawe ty. Ale miejscówkę dobrą żeśmy sobie, czekaj, wybrali chyba. Wyciągniesz go? Duży? Włóż go do wiadra. Przyniesiesz go tu do pokazania. Przecież ty tylko wrzuciłeś i on zaraz siedział. Ty tylko wrzuciłeś, od razu siedział. <laughs>
Ale nie, na 15 na spławika pociągnąłem, nic patrzę, tylko bąble.
No i gitara. Cyk, łowca i gitara.
No.
Nie wiem, czy te spławiki w ogóle widać. To jest fajna, spokojna woda, nie? Tak jeszcze, żeby metrówka uderzyła, to by było fajnie. Jak Kacper mnie tu wpuści, to ja może coś złapię, ale on tu wszystkie chce sam dla siebie zgarnąć. Zobaczymy.
Jest branie szczupaka. Będziemy cieli. Jest, jest gość. Wymiarowy jest na pewno. Tylko czy się uda go wyjąć jeszcze. Głową wali. Podbierak w aucie my mamy, jo.
Jo.
<laughs>
Rękę wcisnę.
Czekaj.
O, uszy ładny.
To już jest ładniejszy.
A ta uszy.
Czekaj, niech się zmęczy. Słuchaj, weźmiesz z auta podbierak już na przyszłość.
Jo, ja tylko go wyciągnę.
Ja go wyjmę.
Jo?
Jo.
I wędki się
I tam jest w tym...
W bagażniku, jo?
Jo.
No. A już mocno zahaczyłem.
Dobra. I tam jest w tej torbie, zaraz całkiem u góry, jak odepniesz zamek, są do odpinania tego, bo myśmy tego też nie wzięli.
No. Ja mam.
Masz tutaj?
Mam już, jo.
Dobra. Kurde, w końcu po tych małych się też mi trafił jakiś większy.
Te, jo?
Jo. Kurczę, mata też jest w aucie. Czekaj, jak to tu teraz wygląda? Jak ty to masz zjedzone? Weźmiemy go na trawkę. Czekaj, najpierw tak. Jakoś go tu pokażemy. No to już jest rybka. Dobra. Taki szczupaczek. Jestem dzisiaj z Kacprem na rybkach. Kacper już jednego też wyciągnął. Nie będziemy go męczyć. Uciekaj, kolego. 75 centymetrów na żywca. Dzisiaj przyjechaliśmy z rana. Niech on sobie tutaj odpocznie. O, kuna. Trzymaj się. Czas na zmianę metody. Żywiec nam się skończył. Walimy z Kacprem teraz na spinning. Może się coś uda wydubać na spinning. Się trochę przebraliśmy, bo ciepło. Wędki zostają w aucie. Ruszamy, nie?
No.